A dzisiaj jadę do wodospadów Gocta. Niektórzy idą, niektórzy jadą. Zdecydowanie preferuję trekking. 6 km do wodospadu. Zapowiada się fajny trekking. Piękna dolina. A tam w oddali już widać wodospad. Pogoda się trochę psuje. Nad dolinę nadciągnęła mżawka. Wodospadów już prawie nie widać. Ale może jak dojdę za 3 km, to się trochę poprawi. Z tyłu za mną wodospad Gocta. Pogoda się popsuła, nawet nie troszkę, ale bardzo nawet. Ale tutaj do wodospadu trzeba dojść. Nie ma lekko. Powiedzieć, że pogoda się zepsuła, to jakby nic nie powiedzieć. Po prostu w moich butach mogą zamieszkać rybki. Uuu, trochę buja. Jak widzicie, tutaj jest wiele wodospadów.
Z tyłu za mną wodospad Gocta, odkryty dopiero w 2002 roku, ponieważ lokalna ludność skrywała tajemnicę o tym wodospadzie ze względu na różne legendy, które o nim krążyły. Kaskada ma 771 metrów. Według różnych danych zajmuje dzięki temu piąte miejsce na świecie wysokość spadku wody. Porównywany jest z wenezuelskim wodospadem San Angel. Pomału wracam. Przede mną jeszcze lunch. No i powrót do Chachapoyas. Kurtka się suszy. Getry już właściwie suche. Najgorzej tylko z butami, bo są cały czas mokre i czuję to, że nie jest tam fajnie. No, ale najważniejsze, że się udało. Teraz idę i tutaj bardzo pięknie pachnie tak po deszczu i zapach eukaliptusów. Bardzo ładnie tutaj te olejki wszystkie się uwalniają. Tutaj pasą się koniki. Dochodzę do wioski San Pablo, z której zaczyna się trekking nad wodospad. Pod wodospad też może być i może być na punkt widokowy. Są różne opcje. To tam kury. Fajnie macie, teraz robaki powychodzą na wierzch po deszczu. Tutaj rosną jak chwasty. Pięknie wyglądają. San Pablo. Główny plac wioski. Bardzo przyjemne miejsce. Udało się dotrzeć na lunch przed deszczem, bo właśnie zaczęło znowu lać. Więc fajnie, że jestem w budynku i zdążyłam. A tutaj takie smaczki w restauracji. Zaraz będzie jedzone. Tam już się robi.
No i przyszło moje jedzonko wegetariańskie, omlecik z jajeczkiem i z warzywami, do tego suróweczka, ryż i ziemniaczki. No, to chyba się należy po tym całym dniu deszczu, nie? Bardzo dobre. No to ja jem i do zobaczenia za chwilę. Niedługo się stąd ewakuuję busikiem do Tarapoto, który będzie jechał 7 godzin. A teraz jeszcze szybko lecę do bankomatu wypłacić trochę pieniędzy, żeby mieć czym zapłacić. A tutaj mamy strajk. Droga zamknięta, nie ma przejazdu i koniec, kropka. To się nazywa blokada drogi. Z każdej strony miasta nie ma przejazdu. I korek się zrobił. Policja nic nie robi. Si. Da nikogo wypchać, a jeszcze cały czas nachodzą ludzie. Jestem w Tarapoto. Jazda autobusami, busikami właściwie, od 10:30 do 19:30, więc cały dzień. Jest bardzo ciepło. Polecę do hostelu, żeby jeszcze za w miarę fajnej godziny tam dotrzeć.